Jest rok 1925. Oczy całego świata skierowane są na Paryż, gdzie właśnie odbywa się Międzynarodowa Wystawa Sztuk Dekoracyjnych i Nowoczesnego Przemysłu. Wszyscy z zapartym tchem czekają na rozdanie nagród. Czy polscy projektanci mają szansę być zauważeni? Przecież druga RP ma dopiero 7 lat. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, cofnijmy się do korzeni. W 1901 roku w Krakowie powstaje Towarzystwo Polska Sztuka Stosowana, które pomimo zaboru pielęgnuje rodzimą tożsamość artystyczną, kształtując smak publiczności i starając się wcielić sztukę stosowaną do przemysłu. W swoim czasopiśmie TPSS publikuje efekty pracy zrzeszonych artystów. Znajdą się tu m.in. projekty mebli Edwarda Trojanowskiego i Józefa Czajkowskiego. Na uwagę zasługuje Karol Tichy, którego geometryczne, funkcjonalne meble można odczytać jako zapowiedź awangardy. Towarzystwo chce też wprowadzić rzemiosło artystyczne w świat wielkiej sztuki. Urządza więc szereg wystaw. Pierwszą w Muzeum Narodowym w Krakowie, później w Warszawskim Towarzystwie Zachęty Sztuk Pięknych, Muzeum Techniczno-Przemysłowym w Krakowie, aż w końcu w 1912 roku powstaje wystawa Architektura i wnętrza w otoczeniu ogrodowym. Architekci prezentują modele domów mieszkalnych dla wszystkich warstw ludności. Jest więc dworek podmiejski, domek dla rękodzielnika, zagroda włościańska, domek dla dwóch rodzin robotniczych.
Wreszcie zapowiedź projektowania zorientowanego na użytkownika.
Zadowolone z wystawy władze Krakowa fundują nowy budynek Muzeum Techniczno-Przemysłowego, w którym swoje miejsce znajduje organizacja zrzeszająca artystów i rzemieślników. Oto warsztaty krakowskie. Działa już pracownia batiku, gdzie pod okiem Antoniego Buszka jawajskiej techniki uczą się dziewczęta z podkrakowskich wsi. Karol Homolacz zaczyna studia, które doprowadzą do opracowania teorii ornamentu, a Bonaventura Lenart rozwija pracownię introligatorską. Jest też pracownia stolarska, w której stolarze wykonują meble dla Józefa Czajkowskiego. Pracę warsztatów przerywa jednak I wojna światowa. Wielu członków warsztatów krakowskich przystępuje do Legionów Polskich i uczestniczy w toczonych przez nie walkach. Wreszcie nadchodzi rok 1918. Po 123 latach Polska odzyskuje niepodległość. Polska wchodzi w okres międzywojenny jako kraj okaleczony, zacofany i pełen podziałów, jednak nie w sferze kultury. Dla warsztatów krakowskich nastaje czas najbardziej intensywnego rozwoju. Działają nowe pracownie tkactwa, ceramiki i metalu. Dynamicznie rozwija się pracownia zabawkarska, gdzie spotkamy Zofię Stryjeńską. Są tu też Wojciech Jastrzębowski, Karol Stryjeński, Józef Czajkowski, a wreszcie Jerzy Warchałowski, który trzyma w ręce zaproszenie na wystawę sztuk dekoracyjnych i nowoczesnego przemysłu w Paryżu. Artyści przyjmują zaproszenie.
Z przyjemnością wyjaśnimy, że nasza narodowa twórczość to wytwory polskie, nie rosyjskie, austriackie czy pruskie. Twórcy wywodzący się z TPSS-u, warsztatów krakowskich, a także twórcy Szkoły Sztuk Pięknych w Warszawie jadą do Paryża, gdzie pokażą swoje dokonania w stylu, który określimy mianem polskiego art deco. Wśród wszystkich polskich projektów największe emocje budzi Pawilon Polski projektu Józefa Czajkowskiego. Biały budynek w formie ogólnej przywodzi na myśl prowincjonalny polski kościółek. Zwieńczony 23-metrową szklaną wieżą podświetlaną w nocy prezentuje się niczym gigantyczny kryształ. Razem z Henrykiem Kuną przechodzimy na dziedziniec, gdzie w centralnej części stoi rzeźba zatytułowana Rytm. W otaczającym dziedziniec krużganku Wojciech Jastrzębowski prezentuje swoje sgraffito z herbami polskich miast. W ośmiobocznej sali reprezentacyjnej witają nas Zofia i Karol Stryjeńscy. Ściany pomalowane przez Zofię to cykl kompozycji ilustrujący pory roku z perspektywy chłopskich świąt i słowiańskich mitów. Karol prezentuje solidne geometryczne ławy, które w swoim charakterze nawiązują do ludowej snycerki. Stąd przechodzimy do bogatego, reprezentacyjnego salonu, gdzie znów spotykamy Czajkowskiego i Jastrzębowskiego, autorów garniturów meblowych. W oddali widzimy jeszcze inne projekty Polaków. W Esplanadzie Inwalidów Jan Szczepkowski prezentuje ekspresyjną drewnianą kapliczkę Bożego Narodzenia. Jastrzębowski meble do jadalni na tle batików sióstr Kogutówien. Nie trzymajmy dłużej artystów w napięciu. Czas na rozdanie nagród. Do Polaków wędruje 35 nagród Grand Prix, 31 nagród Diplôme d'honneur, 70 złotych medali, 56 medali srebrnych i 13 brązowych. Sukces Polaków w Paryżu odbija się szerokim echem w prasie polskiej i zagranicznej, gdzie roi się od pochwał i zachwytów nad dziełem całościowym polskich artystów. Jednak w wielu środowiskach rodzimych działania artystów oceniane są negatywnie. Najbardziej krytyczni są twórcy awangardy zrzeszeni w ugrupowaniu Blok. Zarzuca się wystawie brak ogólnoeuropejskich tendencji w projektowaniu i wytyka, że jej sukces nie przekłada się na kontrakty handlowe. Czas na kolejne zmiany.